Siema, siemaneczko widzowie, jestem mati_goat, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zareagujemy sobie na piosenkę Friendz-Friendz, tak się po prostu ona nazywa. Więc no to jest już trzecia piosenka, jaką oni już wydają. Więc no mam nadzieję, że ona będzie fajna. I co no, teraz jest premiera też, już każdy może oglądać. No więc co, lecimy reagować. trzy, dwa, jeden i lecimy. Dobra. Dobra, mamy ostrego tutaj i spadło to. Znaki.
Miałam być na chwilę, a zostałam tu na stałe.
Nasza drużyna to nie fikcja.
Ma mocny fundament. Robię tu za ojca.
Jo.
A ja robię im za matkę. Ostry, kiedy na wakacje?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia.
Chociaż na koncie byku same zera.
Ej, dobra.
Nie zrobią, ja to robię z miejsca. Nie, nie bądź zła, gdy nie odbieram.
Dobra, to jest trailer teraz. Ale kurde, dobrze się zaczyna.
Tylnym wejściem wyszłam.
Ale każdy śpiewa teraz, więc zarąbiste.
Nagrywam numer, zwiedzam świat, czy da się lepiej.
Jackass oglądam do śniadania.
Od zera zaczęłam dla was.
O kurde.
Na pierwszym miejscu czy warto?
Na drugim czy się opłaca? Wiem to.
Sukces ma gorzki smak, jak Dom Perignon.
Kręcimy cały dzień,
Później całą noc. Ciągle najwyższy bieg. Wiemy, czego chcą.
Ej, zaraz mija rok.
Jedyni w Polsce real one.
Ej, dobra! Ej, nie spodziewałem się, ale to jest taka zarąbista ekipówka, że tutaj każdy śpiewa, jak widzicie. No, mega piosenka po prostu. Zawsze tak mówię, ale naprawdę mega piosenka.
Jedyni w Polsce real one.
Friends. Kurde, nawet plakietkę tam mieli.
Seven, co mogę powiedzieć?
Wiedz, że masz to swoje miejsce.
Żeby dotrzeć tam, gdzie nikt, musisz w końcu wyjść przed szereg.
Jo. Zwykły nawet.
Się na szczyt, musisz wrzucać to w internet.
O kurde. Zarąbiste.
Jedyni w Polsce real one.
Ale beat fajny.
Jedyni w Polsce real one.
Mega beat. Kurde.
Jedyni w Polsce real one.
Ej, dobra widzowie, naprawdę ta piosenka była kozacka. Mega kozacka piosenka była. I no myślę, że moglibyśmy tutaj dać ocenę oczywiście. No zawsze, zawsze daję dziesięć, nie? Ale teraz was zmylę. Teraz dam ocenę taką osiem na dziesięć. osiem na dziesięć, dobra. Yy, no, bo po prostu zawsze daję dziesięć, ale to jest mega fajna piosenka. Ja bym dał dziesięć, ale zawsze po prostu ją daję. Więc mega mocna piosenka. Lubię takie ekipówki, że śpiewa każdy, bo wiecie, no takie... Bo tam Daniel, Danielo Cascadero już raz śpiewał, ale on bardzo krótko, on po prostu tam z y, cztery słowa zaśpiewał. A teraz zaśpiewał już dużo mega, dużo więcej, więc no ocena to osiem na dziesięć, mega mocna piosenka. No więc co? Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!